Dzień dobry. Nazywam się Jacek Szczepkowski i witam Państwa bardzo serdecznie. Zgodnie z uprzednią zapowiedzią zapraszam Państwa do wysłuchania pierwszego odcinka podcastu Centrum Rozwiązań dotyczących podejścia skoncentrowanego na rozwiązaniach. W dzisiejszym odcinku opowiem nieco o istocie terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Mam świadomość, że to dosyć karkołomne zadanie, żeby w parę minut opowiedzieć o tym, co stanowi sens czy istotę tego modelu pracy, ale zarazem pewnej filozofii związanej z rozumieniem człowieka, natury zmiany, sposobów jej osiągania. Bo T S R jest nie tyle techniką czy metodą, co pewnym rodzajem filozofii. Filozofii dotyczącej tego, jak postrzegamy ludzi, w jaki sposób postrzegamy również zmianę i w jaki sposób postrzegamy to, jak ludzie mogą uzyskiwać to, o co im chodzi. Oczywiście istnieje wiele sposobów definiowania tego. Jedną z trudności, którą napotykamy, jest to, że nie jest to ściśle zdefiniowany sposób myślenia. Że raczej są to założenia, które mają charakter funkcjonalny i możemy patrzeć przez ich pryzmat, ale te założenia podlegają również pewnym zmianom. T S R powstał mniej więcej w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, czyli w ciągu tych dziesięciu lat, tej dekady. Zespół w Milwaukee pod przewodnictwem Steve'a DeShazera i Insoo Kim Berg opracował główne założenia tego modelu. Ale oczywiście, biorąc pod uwagę rok dwa tysiące dwudziesty drugi, minęło kilkadziesiąt lat. Te kilkadziesiąt lat robi pewną różnicę. Założenia się zmieniają, rzeczywistość się zmienia. W związku z tym niektóre z nich są bardziej akcentowane, niektóre są, wydaje się, mniej ważne z perspektywy czasów dzisiejszych. Przy czym chciałbym opowiedzieć o tej istocie T S R-u, bardziej odwołując się do, nie tyle do założeń, które mogą być dyskusyjne i które mogą być rozumiane w różny sposób, ale do samych wypowiedzi Steve'a DeShazera, Insoo Kim Berg i Scotta Millera, czyli współtwórców tego modelu. Otóż w jednym z wywiadów Steve DeShazer na pytanie o to, w jaki sposób najprościej można by było określić to, czym jest T S R, powiedział, że to jest rozmowa dwojga ludzi, czyli terapeuty i klienta, na temat tego, o co do cholery chodzi jednemu z nich. Już ta definicja, bardzo, że tak powiem, prosta, a jednocześnie dosadna, pokazuje, że To, co jest istotą T S R-u, to jest koncentracja na zmianie, koncentracja na potrzebach i koncentracja na celach, a nie na problemie, z którym klient przychodzi. Zatem kierunek pracy wyznacza to, czego klient chce, a nie to, czego chce się pozbyć, czy z czym sobie nie radzi, czy gdzie utknął w pewnej przestrzeni swojego funkcjonowania. E, oczywiście nie jest to proste i czasami znalezienie właściwej odpowiedzi jest na to pytanie o to, czego klient chce tak naprawdę, jest wyzwaniem zarówno dla samego klienta, jak i dla terapeuty z nim współpracującego. Często spotykamy się tutaj z pewnymi, czy trafiamy na pewne rafy i e, potykamy się o to, co jest środkiem, a co jest celem tak naprawdę. Bardzo często też okazuje się, że to, w jaki sposób klienci mówią o tym, czego chcą, w praktyce niewiele ma wspólnego z tym, czego chcą tak naprawdę. Zatem istnieją różne sposoby przedstawiania pewnych punktów widzenia samego, przez samego klienta, które czasami mogą być pułapką. Okazuje się w, w praktyce, że to, czego klient chce naprawdę, może nijak się mieć do tego, z czym przychodzi i jak określa swoje cele i potrzeby na samym początku. Zatem jest to pewien rodzaj wyzwania dla terapeuty i dla klienta, żeby spróbować rozróżnić te rzeczy i stworzyć przestrzeń, gdzie klient będzie miał okazję do tego, żeby się zastanowić, zatrzymać i poszukać prawdziwej odpowiedzi na to pytanie. Oczywiście to pytanie, o co tak naprawdę chodzi klientowi, jedynie kompetentną osobą, żeby na to odpowiedzieć, jest sam klient. Ale terapeuta tworzy pewien rodzaj kontekstu i przestrzeni, decydując, o czym rozmawia, w jaki sposób rozmawia, co pomija z tej rozmowy, który będzie bardziej lub mniej służył klientowi do tego, żeby on odnalazł odpowiedź na to pytanie. Kolejne pytania, które mogą pozwolić zdefiniować, czym jest T S R w większym stopniu, to są pytania, które sformułowała Insoo Kim Berg i Scott Miller w jednej ze swoich publikacji. Otóż poza tym pierwszym, czego chce klient, sformułowali trzy kolejne, które dookreślają niejako tą perspektywę pracy T S R-owej. Drugie pytanie brzmi, skąd klient będzie wiedział, że uzyskał, osiągnął to, co zamierza? Zatem jest to pytanie o zmianę i pytanie o różnicę. Jeśli klient uzyska, albo kiedy klient uzyska to, czego chce, to co to zmieni dla niego? Jaką to uczyni różnicę? I skąd będzie wiedział, że jest w tym miejscu, w którym chce się znaleźć? Że osiągnął, czy otrzymał, zdobył, zbudował to, na czym mu zależy.
Oczywiście tutaj możemy również stosować do wszystkich tych pytań perspektywę relacyjną i, i to jest istotą również T S R-u, że nie są to sesje jednowymiarowe, to nie jest ping-pong pomiędzy terapeutą a klientem, tylko w zasadzie jest to nie tyle dialog, co multilog, czyli włączamy w tą przestrzeń ważne dla klienta osoby. Dlaczego? Ano dlatego, że klienci nie zmieniają się dla nas. Klienci zmieniają się albo dla siebie, albo ze względu na relacje z innymi ważnymi dla siebie osobami. Zatem ten głos, e, będący głosem innych ważnych dla niego osób, może być ważny i liczący się z perspektywy klienta. Trzecie pytanie dotyczy tego, co takiego klient dotychczas robił, żeby osiągnąć to, co chce, albo co przybliża go do tego, czego on chce. Czyli tak naprawdę jest to pytanie o wyjątki, o strategie, które w jakimś sensie się sprawdzały i powodowały tą różnicę, dostarczając klientowi tego, czego mu, nad czym mu zależy albo czego chce uzyskać w swoim życiu. Wyjątki są o tyle ważne, że po pierwsze uznajemy w T S R-ze i w ramach takiego myślenia T S R-owego, że wyjątki mają miejsce zawsze, e, dlatego że już samego świadomość problemu, a jeśli klient do nas przychodzi, to przychodzi ze świadomością swojego problemu, oznacza występowanie wyjątków. I to jest odwołanie do Wittgensteina, który mawiał, że jeśli klient nie wiedziałby, że kiedyś było lepiej, to nie wiedziałby dzisiaj, że ma gorzej. Zatem jeśli to gorzej jest tym, co występuje dzisiaj, to znaczy, że kiedyś było lepiej. Zatem samo istnienie problemu oznacza występowanie wyjątków. Wyjątki są o tyle użyteczne i niezmiernie ważne, bo zawierają strategie sprawdzone z punktu widzenia klienta. To nie terapeuta musi być przebiegły, sprytny, kreatywny, tylko wystarczy, że stworzymy przestrzeń, żeby wydobyć te rzeczy od klienta. I zwykle te rzeczy, które klient sam realizował, czy doświadczał w swoim życiu, są bardziej adekwatne do tego, o co mu chodzi i są bardziej użyteczną strategią w osiąganiu zmiany. Czwarte pytanie. Co takiego będzie innego, kiedy klient choć trochę zbliży się do tego, czego chce? Czyli innymi słowy jest to pytanie o małą zmianę. Pytanie o to, po czym klient pozna, że postępuje we właściwym kierunku, że jego działania przybliżają go do tego, o co mu chodzi. Jeśli stworzymy taką przestrzeń, kiedy klient zastanowi się nad tym, dookreśli, o co mu chodzi, co będzie taką małą zmianą, to łatwiej z tej perspektywy jest spojrzeć na i dookreślić środki, które mogą do tej zmiany prowadzić. Zatem perspektywa małej zmiany daje więcej nadziei na to, że klient będzie w stanie dookreślić pewne działania, które mogą go do tego zaprowadzić.
Biorąc pod uwagę te cztery kluczowe pytania, istotą T S R-u jest budowanie rozwiązań, a nie rozwiązywanie problemów. I to jest teza, która jest ogólnie znana i często przywoływana. Jednak nie chodzi tutaj o grę samą słów, choć semantyka w przypadku T S R-u ma duże znaczenie. To są dwa odmienne procesy. Odmiennym procesem jest rozwiązywanie problemów i odmiennym procesem jest budowanie rozwiązań. Ten pierwszy, czyli tradycyjny, nazwijmy to tak, związany z rozwiązywaniem problemów, zwykle zaczyna się od diagnozy problemów, ich rozpoznania i przyporządkowania do jakiejś klasy zjawisk umownie określanych w ramach szeroko rozumianej psychopatologii jako kategorie zaburzeń czy pewnych chorób, czy jednostek właśnie nozologicznych. Zwykle też opiera się i podkreśla ekspercką rolę terapeuty czy samego pomagacza, którego zadanie sprowadza się do postawienia owej diagnozy, czyli właściwego rozpoznania, z czym mamy do czynienia, i dopasowania pewnych najbardziej efektywnych sposobów czy strategii postępowania zmierzających do rozwiązania danego problemu. Ewidentnie tutaj mamy odwołanie i nawiązanie do pewnego medycznego sposobu myślenia. Powiązania problemów ze sposobem rozwiązania i strategią, które mogą być najbardziej użyteczne. W oparciu o pewien rodzaj wiedzy terapeuty i doświadczeń w pracy z innymi klientami. To nie jest proces, który jest charakterystyczny czy oddaje to, co robimy w podejściu skoncentrowanym na rozwiązaniach. Proces budowania rozwiązań zaczyna się od wspólnego szacowania potencjalnych rozwiązań, ale rozwiązań, które będą uwzględniały autonomię samego, samego klienta. I tutaj dochodzimy do zagadnienia, które nazywamy anormatywnością, czyli świadomie rezygnujemy z rozstrzygania, co jest dobre, a co nie dla klienta. To klient ma pewien wolny wybór w tej kwestii i on decyduje o tym, o co mu chodzi tak naprawdę i co chce uzyskać w wyniku konsultacji czy terapii. Z pewnym zastrzeżeniem czy wyłączeniem możemy pracować nad każdą rzeczą, o ile ona nie stoi w sprzeczności z pewnymi normami prawnymi i nie naraża nas na pewną odpowiedzialność również z tego tytułu. Wydaje się więc, że kluczowe jest owo rozróżnienie na budowanie rozwiązań i rozwiązywanie problemów. Narzędzia czy techniki, których używamy, są bardzo drugorzędną kwestią, tym bardziej, że właśnie początkującego terapeutę od tego zaawansowanego możemy rozpoznać, albo to, co różni te dwie osoby, jest to, że ten początkujący używa właśnie więcej narzędzi w stosunku do tego bardziej zaawansowanego. Dlatego, że to nie narzędzia czynią terapię, a ich sposób użycia i sposób użycia pytania o skalę, sposób użycia innych technik, które mogą nam się kojarzyć z tym podejściem skoncentrowanym na rozwiązaniach, może być bardzo różny. To znaczy może być sposobem użycia problemowym lub też skoncentrowanym na budowaniu rozwiązań.
To są dwa oddzielne procesy i dwa różne sposoby rozumienia tego, czym jest T S R, na czym polega rola terapeuty w procesie budowania rozwiązań w relacji współpracy z naszym klientem. Nieuchronnie powolutku zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że to krótkie nagranie będzie w jakimś sensie dla Państwa użyteczne. Zapraszam do odsłuchania kolejnych odcinków, które z mniejszą lub większą regularnością będą pojawiały się na naszym kanale YouTube. Do usłyszenia. Cześć.